Amerykanin Tony M., znany ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi w kwestii języka polskiego, na ostatnim z naszych zamkniętych projektów zarzucił, tutaj parafrazując, że język polski jest ubogi w określenia, które są związane z przytulaniem. I wiecie co? Niestety miał rację. Bo jeżeli chodzi o same słowa związane z przytulaniem w języku angielskim, to jest ich przynajmniej trzy z takich popularnych, które warto znać, natomiast z pewnością znalazłoby się ich znacznie więcej. Dziś pokażę Wam cztery takie słowa, które będzie można wykorzystać właśnie do różnych rodzajów przytulania. Będzie to hug, będzie to cuddle, będzie to embrace, a także snuggle, które przyda Ci się na nieco wyższym poziomie. A zatem zaczynajmy. Jeżeli chciałbym komuś powiedzieć takie słowo przytul mnie albo ja cię przytulę, to z pewnością jako osoba początkująca kojarzysz takie słowo jak hug. Jeżeli jeszcze nie znasz tego słowa, to jest to jedne z tych słów, które poznajemy na początku do takich codziennych aktywności. So, to hug oznacza kogoś przytulić. Tak, hug me. Po prostu przytul mnie. I will hug you. Przytulę cię. Często też w języku angielskim mówimy tak jakby daj mi przytulenie. Give me a hug. A nawet w języku potocznym będzie to brzmiało i wyglądało jako gimme. Give me a hug. Widzę taką scenę, jak na przykład mama mówi tak do swojego dziecka. Give me a hug. Ale, ale, tutaj całe na biało wchodzi słowo cuddle. I co to jest to cuddle? Czy to słowo może być synonimem ze słowem hug? Hmm, pewnie tak, ale w większości sytuacji jesteśmy w stanie to odróżnić. Bo o ile ten hug to jest takie przytulenie, taka relatywnie krótka akcja, przytulenie i koniec, o tyle cuddle jest takim przytulaniem się, czyli czymś takim raczej dłużej trwającym. Czyli na przykład we were cuddling to będzie, że my żeśmy się przytulali. Na przykład leżeliśmy i coś żeśmy oglądali. We were cuddling and watching a T V series. Czyli przytulaliśmy się i oglądaliśmy serial telewizyjny. Tak, na przykład leżeliśmy wtuleni. Na przykład chłopak z dziewczyną. Ale też, to warto podkreślić, niekoniecznie, bo na przykład możesz mieć swoje dziecko na kolanach i też powiesz we are cuddling. Natomiast wracając do tego hug, wiemy, że to jest coś krótkotrwałego, takie raczej przytulenie i koniec. To teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Byłem u swoich dziadków i jak wychodziłem, to tak przytuliłem ich na koniec. Tak przed wyjściem przytuliłem moich dziadków. Jak byśmy to powiedzieli? Co byśmy użyli? Czy lepiej to hug, czy to cuddle? No, mam wrażenie, że raczej będzie to krótkotrwałe przytulenie. Czyli I hugged my grandparents, bo hugged to było w przeszłości, tak? Przytuliłem moich dziadków before leaving their house, czyli przed opuszczeniem ich domu. A jeśli na przykład mam takiego kota i on lubi się przytulać, to znaczy nie samego siebie, tylko lubi przytulanie, tak wziąć go na ręce albo na przykład gdzieś na łóżko i tak go przytulam. To co by było tutaj lepsze do powiedzenia? Że mój kot lubi przytulanie. My cat loves to cuddle albo loves cuddling. Lubi się przytulać albo lubi przytulanie. Czasem one oczywiście będą synonimami i tak musielibyśmy się zastanowić, Czy ta sytuacja jest aby na pewno bardzo dobrze doprecyzowana, żeby podzielić albo na hug, albo na cuddle? No bo wyobrażam sobie coś takiego. Jestem chory, jest mi smutno i chciałbym kogoś przytulić. To bym powiedział I am sick and I want to cuddle somebody? Czy może I'm sick and I want to hug somebody? Myślę, że jedna i druga sytuacja byłaby ok, ponieważ w pierwszej chciałbym tak się z kimś poprzytulać, a w drugiej chciałbym kogoś przytulić, bo mi smutno. Widzisz, różnica tak naprawdę jest taka, że to by było przytulenie, a to by było przytulanie. No a taka sytuacja, że dziecko płacze, ale przytuliłem to dziecko i ono przestało płakać. To której wersji byśmy użyli? Wydawałoby się, że na pierwszy rzut oka by było to hugged. I hugged my daughter and she stopped crying, czyli przytuliłem moją córkę i ona przestała płakać, ale z drugiej strony na przykład jakaś inna sytuacja, jakieś małe dziecko płaczące, to może bym powiedział I cuddled my baby, I cuddled my daughter and she stopped crying. Natomiast już teraz tę różnicę znasz, jesteś w stanie wyczuć te dwa słowa. Oczywiście w przyszłości będziesz mieć sytuację, że może lepiej warto by było powiedzieć tak, a w sumie tu może lepiej by było warto powiedzieć tak. Nie przejmuj się, ponieważ to nie jest twoje być albo nie być. Znasz te dwa słowa, czasem powiesz coś dziwnie, dziwacznie, ale twój rozmówca cię na pewno zrozumie. A być może z jego wersją, z jego propozycją wersji ty powiesz następnym razem lepiej, bardziej poprawnie, bardziej naturalnie. Ale, ale ja mówiłem o czterech słowach, a na razie mamy dwa, ponieważ tutaj jeszcze nieśmiało wychodzi do nas i macha słowo embrace. Słowo embrace, gdybym miał tak powiedzieć jednoznacznie, co ono oznacza? Tak, mów natychmiast, co to znaczy? To bym powiedział, że jest to objęcie. Tak, jest to po prostu takie objęcie i obejmować kogoś możemy z najróżniejszych powodów. Na przykład na przywitanie, na przykład żeby kogoś pocieszyć, to comfort somebody. It can be also affectionate, czyli to może być taka czułość, to może być coś czułego, więc możliwości jest wiele. Z tym, że pamiętaj, to słowo po prostu oznacza objęcie, ale nie tylko. To słowo ma też więcej zastosowań i za chwilę Ci o nim powiem. Na przykład taka sytuacja. They met after many years and they embraced each other. Czyli oni spotkali się po wielu latach i objęli się. Moglibyśmy tutaj jak najbardziej powiedzieć hugged, czyli oni się przytulili, tak? Objęli się, przytulili. W języku polskim działa to podobnie. Albo na przykład ktoś swojego chłopaka, dziewczynę, męża czy żonę spotkał w takiej sytuacji, że przytula się z kimś innym. No to na przykład ta osoba mogłaby się tak tłumaczyć. It was nothing serious. It was just a friend's embrace. Czyli to było tylko przyjacielskie objęcie, przyjacielski uścisk. Nic wielkiego. Natomiast to słowo embrace oznacza też obejmować coś, ale na przykład swoim umysłem, czyli takie ogarniać coś, pojmować, ale też czasem akceptować coś. So your brain isn't able to embrace it. Twój mózg nie jest w stanie tego objąć, nie jest w stanie tego pojąć. My też byśmy mogli powiedzieć, nie obejmiesz tego umysłem. I na sam koniec jeszcze nieśmiało podchodzi do nas słowo snuggle. I ono często występuje w takim połączeniu jak snuggle up. Co ono oznacza, jak się wiąże z przytulaniem?
Nie powiem Ci. To znaczy nie za darmo. Walutą jak zwykle jest Twoja reakcja. Możesz dorzucić coś od siebie, serducha, łapki, udostępnienia, wszystko to mile widziane. Komentarze są na wagę złota. Pamiętaj, że nawet jeżeli dodasz jakiś niezobowiązujący komentarz, to będzie to też plus dla Ciebie, ponieważ algorytm następnym razem poleci Ci moje materiały. A to sprawi, że tak, będziesz dalej motywować się do angielskiego. I to słowo snuggle jest mocno związane z łóżkiem, takie mam wrażenie, ale nie z takim łóżkiem, jak myślisz. Takim zwykłym łóżkiem do spania. Na przykład ktoś może w łóżku wtulić się w poduszkę albo w kołdrę. So her baby snuggled into the pillow. Jej dziecko wtuliło się w poduszkę. A to snuggle up, tak wtulać się, przytulać się do kogoś. So she snuggled up her husband and she went to sleep. Wtuliła się w swojego męża i poszła spać. Czy na przykład we were watching a film and she snuggled up to me, czyli oglądaliśmy film i ona się we mnie wtuliła. I tutaj dodam, że to jest raczej słowo, taki zwrot raczej z wyżyn angielskiego. Więc jeżeli go nie znasz na początku, nigdy wcześniej nie zdarzyło ci się o nim słyszeć, to spokojnie, masz na to czas. Pamiętaj, żeby zapamiętać zwłaszcza te dwa z początku, czyli to hug i to cuddle. A tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia już w następnym materiale. Cześć!